Chciałbym nawiązać w dzisiejszym y, krótkim rozważaniu do tego, co Paweł mówił w poniedziałek. Ale najpierw chciałbym wam Bożych błogosławieństw życzyć na początku świątecznego dnia, abyście ten dzień przeżyli z Bogiem i wspólnocie z innymi ludźmi. Paweł w poniedziałek nawiązał do historii Eliasza i Elizeusza. Ale wspomniał również o takiej scence opisanej w Piśmie Świętym, jak to Elizeusz został zatrzymany przez ubogą wdowę, która wspomniała, że ma w domu tylko bańkę oliwy, nic więcej. I nastąpił cud pomnożenia oliwy. I Paweł wspomniał, że można tu również duchową wartość zauważyć w tej historii i tą oliwę widzieć jako działanie Ducha Świętego, te naczynia jako ludzi albo są puste, to znaczy bez działania Ducha Świętego, albo wypełnieni. I wtedy przypomniał mi się komentarz, który dawno, dawno tego, temu czytałem, komentarz Orygenesa do tej historii i innych historii z Księgi Królewskich. Otóż Orygenes popadł w konflikt z swoim biskupem aleksandryjskim Demetriuszem i musiał uciekać. Uciekł do Cezarei Palestyńskiej. Tam napisał komentarze do prawie wszystkich ksiąg Starego i Nowego Testamentu. Niestety zachowały się tylko fragmenty, ponieważ Orygenes nie był uznawany przez oficjalny Kościół za pisarza chrześcijańskiego. Ale Orygenes w swoich komentarzach widział trzy takie poziomy albo warstwy w każdym tekście i w każdej historii biblijnej. Pierwszy poziom to rzeczywisty, to znaczy wynikający z kontekstu, ten realny, na przykład wracając do tej historii pomnożenia oliwy, to była historia, która wydarzyła się w tamtym czasie. Ale Orygenes widział również poziom duchowy, to znaczy w każdy, każdy czytelnik może przenieść tą, ten tekst albo historię na swoje życie. Ale widział też również ten poziom alegoryczny, nadprzyrodzony, nadnaturalny. To znaczy poznanie dostępne tylko dla wtajemniczonych, tak zwana gnoza.
Ja chciałbym omówić jedną historię związaną z Eliaszem i Elizeuszem dzisiaj, właśnie na tym poziomie duchowym. Inaczej mówiąc, tą historię przenieść na nasz współczesny czas i na nasze życie. To jest historia opisana w drugiej Księdze Królewskiej, rozdział drugi, wiersz pierwszy po dziewiąty. Również w poniedziałek Paweł wspomniał e, kilkoma słowami tą historię. Ja chciałbym ją omówić trochę głębiej. Przeczytam ten tekst. Pier- Druga Królewska, rozdział drugi, wiersz jeden do dziewiątego. A gdy Pan zamierzał unieść Eliasza wśród burzy do nieba, wyszedł Eliasz z Elizeuszem z Gilgal. I rzekł Eliasz do Elizeusza: pozostań tutaj, gdyż Pan powołał mnie aż do Betelu. Lecz Elizeusz odpowiedział: jako żyje Pan, jako żyjesz ty, że cię nie opuszczę. I wstąpili do Betelu. A wtedy wyszli uczniowie prorocy, którzy byli w Betelu, do Elizeusza i rzekli do niego: czy wiesz, że dzisiaj Pan uniesie twego Pana w górę? A on odpowiedział: ja też to wiem, lecz wy milczcie. Wtedy rzekł do niego Eliasz: Elizeuszu, pozostań tutaj, gdyż Pan posłał mnie do Jerycha. Lecz ten odpowiedział: jako żyje Pan, jako żyjesz ty, że cię nie opuszczę. I weszli do Jerycha. Wtedy przystąpili do Elizeusza uczniowie prorocy, którzy byli w Jerycho, i rzekli do niego: czy wiesz, że dzisiaj Pan uniesie twego Pana w górę? On odpowiedział: ja też to wiem, lecz wy milczcie. Wtedy rzekł do niego Eliasz: pozostań tutaj, gdyż Pan posłał mnie nad Jordan. Lecz ten odpowiedział: jako żyje Pan, jako żyjesz ty, że cię nie opuszczę. I poszli dalej. A poszło też pięćdziesięciu wśród uczniów prorockich, lecz ci stanęli na uboczu z dala. Oni zaś obaj stanęli nad Jordanem. Wtedy Eliasz zdjął swój płaszcz, zwinął go i uderzył nim wodę, a ta rozstąpiła się w jedną i drugą stronę. Oni obaj przeszli po suchej ziemi. Gdy zaś przeszli, rzekł do Eliasz do Elizeusza: proś, co mam dla ciebie uczynić, zanim zostanę wzięty od ciebie.
Elizeusz zaś odpowiedział: proszę, niech mi przypadną w udziale dwie trzecie twojego ducha. To jest historia. Ale czytając tą historię, <clears throat> przypomniałem sobie wykłady, które z hebrajskiego, które prowadził doktor Jan Niemczyk. On prowadził również egzegezę Starego Testamentu i pamiętam, że w wykładach często powtarzał dwie rzeczy. Po pierwsze, imiona hebrajskie nie były nadawane przypadkowo. One mają swoje określone znaczenie. Również nazwy geograficzne nie były przypadkowymi nazwami. Gdy dokonamy tłumaczeń tych oryginalnych z języka hebrajskiego, to wtedy nagle ta historia nabiera nowego znaczenia. Popróbujmy więc tą historię tak przeprowadzić, jak ona została w języku hebrajskim napisana. Wiersz pierwszy. A gdy Pan zamierzał unieść Eliasza wśród burzy do nieba, wyszedł Eliasz z Elizeuszem z Gilgal. Dwa imiona i jedna nazwa geograficzna. Eliasz, po hebrajsku Eliahu, oznacza Jahwe jest moim Bogiem, albo moim Bogiem jest Jahwe. To znaczy, gdziekolwiek Eliasz pojawił się, to z, nim, z jego pojawieniem on nie musiał dużo mówić. Jego pojawienie było już programem. W tym świecie, w którym większość ludzi przyjęła Baala jako swojego Boga, Eliasz przedstawia się, ale moim Bogiem jest Jahwe. W ten sposób chciałby jak gdyby powiedzieć, dobrze, a kto jest twoim Bogiem? Czy rzeczywiście Jahwe jest twoim Bogiem? A może Baal? Drugie imię Elizeusz, hebrajskie Elisza, oznacza Jahwe jest moim ratunkiem albo zbawienie Boże. Również Elisza, Elizeusz, gdziekolwiek pojawił się, od razu wszyscy wiedzieli, aha, to jest człowiek, którego Pan Bóg uratował. Bóg jest jego ratunkiem, Bóg jest jego zbawieniem.
I nazwa geograficzna, która pojawia się, <clears throat> Gilgal, po hebrajsku Ha-Gilgal, <clears throat> oznacza koło albo pędząca kula. Przenośni okrąg ziemi albo świat. Człowiek, który nazywa się Jahwe jest moim Bogiem, zachęca drugiego swojego przyjaciela, który nazywa się Jahwe jest moim ratunkiem, do wyjścia z, Gile, z Gileadu, Gilgalu, z wyjścia z tego świata, opuszczenie tego świata. I tak rozpoczyna się ta wędrówka tych, tych dwojga ludzi. Ludzi, którzy w swoich imionach nosili imię Boga. Ludzi, którzy reprezentowali Boga w miejscu, w świecie, który o Bogu zapomniał. W Biblii jest napisane, siedem tysięcy ludzi było wiernych Bogu. Nie wiemy, ile mieszkańców miała, miało Królestwo Izraelskie w tamtym okresie czasu, ale przypuszcza się od miliona do dwóch milionów mieszkańców. Gdy teraz porównamy siedem tysięcy do miliona czy dwóch milionów, to była tylko mała garstka, resztka. I przedstawiciele, przedstawiciele tej resztki opuszczają Gilgal, opuszczają świat, udają się w wędrówkę. Ale gdzie uda się człowiek wierzący, gdy opuszcza świat? Wiersz drugi.
Betelu.
I udali się do Betelu. Bet, El Bet po hebrajsku oznacza dom Boży, czy dom Boga, albo miejsce nabożeństw lub dom modlitwy. Takie znaczenie ma El Bet, hebrajskie Betel. A więc, gdy dwaj wierzący ludzie opuścili świat, udali się w drogę do domu Boga. Bo to jest jedyne miejsce, w którym wierzący ludzie znajdą swoją przystań, ratunek i Bożą ochronę. Udali się na miejsce nabożeństw, do domu modlitwy, do domu Bożego.
Ale po drodze do domu Bożego musieli przejść jeszcze jedną miejscowość. O tym wspomina wiersz czwarty. I tam podana jest znowu nazwa geograficzna. Jerycho. Jerycho, dokładne tłumaczenie to jest miasto palm albo pachnąca miejscowość. Ale w tym duchowym znaczeniu Jerycho można przedstawić jako symbol pokusy, która stoi na drodze naszego życia. Jerycho jest również symbolem doświadczenia mocy Bożej. Gdy Izraelczycy zdobywali Jerycho, to Bóg okazał swoją moc. Nieraz zdarzało nam się, gdy byliśmy w górach na wędrówce, gdy ta droga nie była zbyt łatwa, już pot zalewał nam twarz, nagle przed naszymi oczami otworzyła się piękna polana, usiana kwiatami. A w górach, szczególnie w Alpach, to są dywany kwiatów na takich polanach. To wtedy prawie że odzywa się taki e, westchnienie, o, pozostać tutaj, zamieszkać tutaj. Takie wrażenie robiło Jerycho na mieszkańcach y, Izraela. Piękna miejscowość, wspaniałe palmy, pachnąca miejscowość zachęcała do osiedlenia się tam. Właśnie na drodze chrześcijańskiego życia często spotkać można właśnie taką pachnącą miejscowość, zachęcającą do zatrzymania się. Po co masz wędrować dalej do domu Boga, kiedy tutaj jest taka wspaniała miejscowość, w której mógłbyś się zatrzymać? Ale ci ludzie nie zatrzymali się w Jerycho. Szli da- poszli dalej. Wiersz szósty mówi, podaje nową nazwę geograficzną Jordan. Jardana po hebrajsku. Jordan. Jordan w tłumaczeniu na język polski oznacza wielką rzekę <clears throat> albo rzekę płynącą z gór, albo też rzekę graniczną.
I to jest bardzo interesujące tłumaczenie tego słowa Jordan. Rzeka graniczna. Rzeczywiście, Jordan oddzielał dwa światy. Izrael, lud Boży i po wschodniej stronie kraje pogańskie. Ale Jordan był też również nazywany wodą podejmowania decyzji. Jordan był świadkiem wielu wydarzeń, na przykład cud zatrzymania się wody, gdy Izraelczycy przechodzili przez Jordan, miejsce zawarcia przymierza z Bogiem. Tak, Jordan to rzeka graniczna. W naszym duchowym znaczeniu możemy przenieść to na sytuację, w której musimy podjąć decyzję. Iść dalej, czy zatrzymać się? Jerycho jest niedaleko Jordanu. Iść dalej, przejść Jordan, podjąć decyzję wędrówki do domu Boga, czy zatrzymać się? Wiersz siódmy podaje kolejny etap tej <clears throat> przepraszam, duchowej wędrówki. Wiersz dziewiąty, przepraszam, pierwsza część. Gdy przeszli Jordan, a więc podjęli decyzję, wędrujemy dalej, wędrujemy do Kanaanu. Gdy przeszli Jordan, Eliasz, człowiek, którego Jahwe jest Bogiem, zwrócił się do Elizeusza, którego Bóg jest ratunkiem, i powiedział: teraz wyraź swoje życzenie, wyraź swoją prośbę. Myślę, że wielu z nas w dzieciństwie czytało bajki, w których nagle pojawiała się jakaś dobra wróżka albo złota rybka, która mówiła: proś teraz o co chcesz, a dostaniesz. No, nie wiem jak wy, ale ja w marzeniach często wyobrażałem sobie, gdyby taka wróżka przyszła do mnie, ileż to ja życzeń mógłbym wyrazić, ile pragnień przedstawić. Wyobraźmy sobie tą scenę tych dwoje ludzi. Jeden ma możliwość dokonania wyboru. Proś o co chcesz, a dostaniesz.
Muszę sobie zadać pytanie, jakie pragnienie, jakie życzenie wyraziłbym ja, gdybym stanął teraz przed Eliaszem i otrzymał taką propozycję. Proś, o co chcesz, a dostaniesz. O co prosiłbym Boga? Nie wiem. Trudno teraz powiedzieć mi, o co bym prosił, ale myślę, nie prosiłbym o Mercedesa nowego, bo moje auto jest już stare, zaczyna rdzewieć. Nie prosiłbym o jakąś wspaniałą willę. Może wyraziłbym podobne życzenie, podobne pragnienie, jakie wyraził Elizeusz. <clears throat> Ale w tym momencie mogę wspomnieć słowa, które Pan Jezus powiedział. Proście, a będzie wam dane. Szukajcie, a znajdziecie. Kołaczcie, a otworzą wam. Każdy bowiem, kto prosi, otrzymuje, a kto szuka, znajduje, a kto kołacze, temu otworzą. I Elizeusz stanął teraz przed taką właśnie możliwością. Proś, o co chcesz, a Pan Bóg spełni twoją prośbę. I w wierszu dziewiątym, drugiej części znajdziemy odpowiedź Elizeusza. Elizeusz zaś odpowiedział: proszę, niech mi przypadnie w udziale dwie trzecie twojego ducha. W zasadzie w języku hebrajskim jest tu użyte słowo podwójną część. Dlatego w naszej Biblii Gdańskiej, którą używaliśmy dawno, dawno temu, jest podane dwójnasobny duch, podwójną część. Ale to słowo część wskazuje na to, że tutaj mamy do czynienia z podziałem na trzy części, bo dwie części albo cztery części, trudno powiedzieć. W każdym razie dwie części są teraz do dyspozycji. W polskim nowym tłumaczeniu dwie trzecie. Chodzi tu o wartości duchowe, nieprzemijające.
Elizeusz wyraził swoje pragnienie. Nie pragnę długiego życia, nie pragnę bogactw, zaszczytów, ale chciałbym, tak jak ty, Eliaszu, być wiernym Bogu, reprezentować Boga. Tam, gdzie pojawię się, chciałbym, żeby ludzie od razu wiedzieli, o, to jest ten, którego Pan Bóg uratował. Myślę, że ta historia opisana wędrówki Eliasza Elizeusza można porównać do naszej wędrówki w naszym chrześcijańskim życiu. Podjęliśmy decyzję opuszczenia tego świata. Podjęliśmy decyzję wędrówki do Boga, do domu Bożego, Betel. Ale po drodze spotykamy Jerycho, a więc coś, co staje na przeszkodzie w naszej wędrówce. Coś, co odwraca naszą uwagę od tej drogi, którą wybraliśmy, którą postanowiliśmy kroczyć. Coś, co nas zachęca. Przypomnijmy sobie teraz historię Lota. Stał na pagórku, z jednej strony step, wypalony trawą, z drugiej wspaniała dolina nad Jordanem, która nazywana jest w tekście biblijnym jak ogród Boży. I Lot dokonuje, dokonuje wyboru. To podoba mi się. I bardzo często wielu ludzi wierzących, którzy wyruszyli w drogę, zatrzymuje się w Jerycho, bo to jest bardzo piękne miejsce, łatwe do zamieszkania. Można tam otrzymać wszystko. Tak jak Lot. Najpierw zbliżył się do Sodomy, ale później był już w Sodomie. Najpierw nęci nas Jerycho, a potem możemy znaleźć się w Jerycho. Ale ci dwaj ludzie podjęli inną decyzję. Wędrowali dalej. Podjęli decyzję. Jordan to rzeka graniczna. Jordan to ostatni odcinek naszych decyzji. Albo przekroczymy Jordan, albo pozostaniemy. Albo opuścimy świat całkowicie, albo będziemy dalej w nim żyć.
Jeden z ewangelickich teologów, Johann Albrecht Bengel, żyjący w siedemnastym osiemnastym wieku, nazwał jedenasty rozdział listu do Hebrajczyków Księgą Postojów. Postojów Zboru Bożego. Księga Postoju dlatego, że wierzący idą przez życie jak wędrowcy. W drodze do niebieskiego Chanaanu robią tylko krótkie przystanki i żyją w ciągłej gotowości do wymarszu. <clears throat> A inny misjonarz iroszkocki, Kolumban Starszy, żyjący na przełomie szóstego, pod koniec szóstego wieku, zachęcał swoich zmęczonych wędrówką braci, gdy udawali się na misję, takimi słowami. Przeczytam te słowa. Powstańcie, pospiesz, pospieszmy się, abyśmy doszli do celu. Pielgrzymi przyspieszają w drodze powrotnej. Po drodze spotyka ich praca i, i mozół, ale w domu mają odpoczynek. Podnieście wasze oczy w górę, bo tam są nasze pragnienia. Na każdym etapie naszego życia obowiązuje hasło Vita via. Życie jest pielgrzymką. Niech naszego ducha przenika niebiańska myśl, abyśmy nie zwracali uwagi na pozłacany kurz, po którym stąpają nasze nogi. Chodźmy i z całej siły wyśpiewajmy pragnienia naszych serc. Moja dusza tęskni do Boga. Pragnie spotkania z żywym Bogiem. Kiedyż wreszcie dotrę do celu i spojrzę w twarz Boga? Koniec cytatu Kolumbana Starszego. U progu albo na początku świątecznego dnia myślę, że mamy możliwość zastanowienia się, jak wyglądała i jak wygląda nasza chrześcijańska wędrówka. Opuściliśmy już Gilgal, dotarliśmy do Betelu, a może stoimy jeszcze blisko Jerycha, a może nad Jordanem?
Niech Bóg pomoże nam, abyśmy w tym świętym sobotnim dniu, badając nasze serca i zastanawiając się o naszej wędrówce, wznosili nasze oczy do nieba i mówili tak, jak powiedział Kolumban Starszy: Vita via, życie jest pielgrzymką. I chciałbym dotrzeć do celu i spojrzeć w twarz Boga. Niech Pan nam do tego dopomoże. Amen.